Jakieś dwie rzeczy.
No koledzy, przyjechaliśmy tym razem porzucać sobie na to jeziorko, gdzie zawsze łapiemy rybki neodymkiem. Żona zawzięcie ciągnie, sznurek oczywiście. Tutaj córa obserwuje. No i cóż mamy? Kupiłem od kolegi właśnie z Facebooka neodymka za 3 stówki. Fajna rzecz. Co żeśmy tu wyciągnęli? Na razie nie wiem. Oj, przepraszam. Pomóżcie ocenić, czy jest to część granatu. No taki o tam jakaś śruba, przykrywka, stary garnek po niemiecki.
Kapsel.
No i kubeczek od zbierania żywicy. No i oczywiście kapselek.
Dwa kapsele.
No, rzucamy dalej. No co tam, Oleńko, daj, ja rzucę, czy nie? Hop, hop. O, no i tak. O mało by pomostu nie rozwaliła. No nic koledzy, muszę ściągnąć. Za chwilkę włączę, na razie. Tym razem koledzy wyciągnęliśmy jakąś taką zawleczkę, czy od łańcucha i ten hak. No tam żona ciągnie. <laughs> Głupio się czuję mówiąc to, żona ciągnie. A.
No.
Potrzymaj, Oleńko, kamerkę. Tylko tak, żebyś nie zamoczyła oczka. My śmigniemy. Znaczy, op, hop.
Mogę ja ciągnąć?
Proszę?
Mogę ja ciągnąć?
Ty jesteś jeszcze za malutka, dziecko.
A jak?
No nic nie ma teraz. Później włączymy, jak coś złapiemy. Zobaczymy, co tu jest. No tu powinno coś być. Jest dosyć duże jezioro. Z tyłu za plecami jest leśniczówka. Po drugiej stronie kiedyś kopałem tam guziki tej łotyszskiej brygady Waffen SS. Tam były budynki, musieli gdzieś się tu zatrzymać. No może coś będzie, popatrzymy. Co, sama rzucasz?
Ręka.
Wow, ale żeś teraz pojechała normalnie po bandzie. No poczekamy koledzy, zobaczymy.
Pokój dam.
Nie.
No. Co tam tym razem?
Gnon.
Proszę? Nic?
Gnon.
I tak koledzy, żadnej rewelacji, ale tak jak mówię. Jeden granat, drugi taki jakiś łącznik od czegoś, coś tam, jakieś dzwonki, trybiki od zegarków, jeden garnek, drugi, kupę. O, żona akurat. Kupę jakichś tam drobnych tych, kawałek prawdopodobnie od Od łodzi z łańcuchem utonął. 4 kubki od żywicy zbierania. I drobnych haczyków, nie haczyków, drucików jakichś. Granat zutylizujemy, oczywiście go gdzieś. A resztę zostawimy na pomoście. Kolega leśniczy mówił, że sam sprzątnie. No to nie będziemy mu robić na złość. Zostawiamy. Zobaczymy, co tym razem.
Teraz mamy
Jesteś tam, Oleńko? O.
tak jest.
Płukaj z tego.
Zielony i ten.
Co?
Jak zwykle chlory były.
Co, kapsle? Chlory były. Smakosza, a nie chlory.
Teraz Mada może odpalić.
Ale to rzeczywiście, koledzy, takie intymne jezioro, jedna leśniczówka z boku i żeby po sobie nawet kapsla. Pokaż, córeczko. Połóż kapsla koło tamtych.
Tak.
Nie zabrać.
Teraz ja.
No ale to jest kwestia.
Ale ja będę ciągnęła.
No. Oj.
Teraz ja.
Dawaj, córeczko.
O, ale ten.
Ale generalnie, tak jak mówię, żadnej sensacji, rewelacji nie ma. Jestem troszkę zawiedziony. Magnesik fajny. Z tym, że mówię, no ma jedną tą wadę, że się te wszystkie skówki, okucia są zrobione z metalu i to się wszystko skleja do kupy w jedną taką bryłę. Wyciągnij, Oleńko, ja pokażę. Niepotrzebnie ten, o teraz akurat żona szczępnęła, na następnym razem o drucik jakiś.
Teraz ja.
O, i to się widzicie? Weź, Oleńko, tak razem, puść to, o, to się jako niekształtna bryła idzie, to jest bez sensu.
Teraz ja, teraz ja.
Trzeba to brać po prostu chyba sznurkiem bezpośrednio.
Teraz ja. No mamo.
Córa, nie kłóć się proszę z mamą.
Okej, to ja będę ciągnęła.
Bezpośrednio do magnesu, bo tak to jest sranie w banie.
O.
Zamysł był dobry, ale nie zdaje to egzaminu moim zdaniem. Ewentualnie gdzieś, ale też na studiach też nie, bo to zaraz pierwsze uderzenie o ziemię i się no ciągnie.
Mocno, nie?
Myślę, z górka.
I co tam, córeczka?
Za szybko nie ciągnie, bo wtedy on do dna się nie przykleja.
Tak.
Nie szoruj tak o palce.
Nie wiem, czy to granat, czy nie granat, ale tak to wygląda. Całe metalowe. Nie wiem, czy było czymś pokryte, czy nie, ciężkie.
Teraz ja.
Proszę cię, daj spokój.
No mamo.
No nie kłóćcie się. Dobra.
Sznurek trzymaj to.
Na razie.
Córa się jeszcze męczy zawzięcie. Ale trzeba kończyć. Żonie troszkę lepiej na grzyby, z grzybami poszło. Fajnie. Ta leśniczówka, co mówiłem z tyłu. Miejsce fajne. Dobra, córeczko. Kończymy dzisiaj. Odczep od neodymka od pomostu i zostaw. Dobra, koledzy, do następnego.